thousand one, satellite SunSat S O thirty-five dropped out of communications with us.
dziewiętnastego stycznia dwa tysiące pierwszego roku satelita SunSat S O trzydzieści pięć stracił z nami łączność.
There were no big objects in its way.
Na jego drodze nie było żadnych większych obiektów i nie doszło do żadnej awarii.
There didn't seem to be obvious technical failures. It's sort of a mystery what happened to it. It
Nie wiadomo, co się z nim stało.
was one of four satellites lost that year with no obvious explanation.
To jeden z czterech satelitów, jakie straciliśmy bez wyraźnej przyczyny w tamtym roku.
There's a prime suspect: collisions, not with other satellites, but with objects not much smaller than this.
Mamy jedno podejrzenie. Zderzenia. Nie z innymi satelitami, tylko z obiektami niewiele mniejszymi od tego.
An object this size may seem insignificant compared to a satellite, but if it's traveling fast enough, any object is potentially lethal,
Coś tego rozmiaru wydaje się niczym w porównaniu z satelitą, ale każdy obiekt, jeśli porusza się szybko, może być śmiertelnie niebezpieczny.
even a chunk of carrot.
Nawet kawałek marchewki.
Like carrot was traveling at like two hundred fifty feet per second, enough to punch a hole through quarter-inch plywood.
Ten kawałek leciał siedemdziesiąt sześć metrów na sekundę i zrobił dziurę w sklejce o grubości pół centymetra.
two hundred fifty feet per second.
siedemdziesiąt sześć centymetrów na sekundę.
But objects in low Earth orbit move at twenty-five thousand feet per second.
A obiekty na niskiej orbicie poruszają się z prędkością siedmiu tysięcy sześciuset metrów na sekundę.
When you're moving at that speed, even tiny objects have a massive amount of energy.
Nawet maleńki obiekt lecący z taką prędkością ma niewyobrażalną energię.
We think there's about a hundred million pieces of micro debris in orbit.
Szacujemy, że na orbicie jest około stu milionów obiektów o średnicy poniżej centymetra.
That's less than about a centimeter in size. That's a hundred million invisible bullets waiting for a target.
To sto milionów niewidzialnych pocisków, które czekają na cel.
The reason we haven't lost more spacecraft, thanks to a remarkably clever idea from the forties, Whipple Shield.
Nie straciliśmy innych statków kosmicznych dzięki sprytnej koncepcji z lat czterdziestych. Tarczy Whipple'a.
Rather than a single sheet of protection, what if there are two layers with a gap between them?
Co gdyby zamiast jednej warstwy ochronnej stworzyć dwie warstwy oddzielone szczeliną?
It ensures the spacecraft isn't damaged by every micro impact it suffers.
Dzięki temu statek kosmiczny nie zostanie uszkodzony przez mikrouderzenia.
So the carrot punched through the first layer, and then that broke it up and spread its energy over a larger area, leaving the spacecraft intact.
Marchewka przebiła się przez pierwszą warstwę, a potem rozbiła się, jej energia rozłożyła się na dużej powierzchni, dzięki czemu statek kosmiczny pozostał nietknięty.
That's the Whipple Shield at work.
Tak działa tarcza Whipple'a.
Only the largest and most expensive spacecraft have a Whipple Shield.
Montuje się ją tylko w największych i najdroższych statkach kosmicznych.
Most just have a thin skin to protect it.
Większość wyposażona jest w cienką osłonę.
And conditions are getting steadily worse. Each new piece of space junk just intensifies the orbital shooting gallery.
Warunki są coraz trudniejsze. Każdy nowy kosmiczny śmieć powiększa tę orbitalną strzelnicę.
If we don't do anything, the real danger is that the trickle of dying satellites becomes a flood.
Jeśli nic nie zrobimy, fala niedziałających satelitów zmieni się w tsunami.